Przypominam, że drużyna może uzgadniać odpowiedzi, naradzać się, ale oficjalnie odpowiada tylko jedna osoba. Chodzi o to, żeby eksperci nie dostali na przykład dwóch różnych odpowiedzi do wyboru. A kto odpowiada, decyduje kapitan drużyny. Kto u państwa będzie kapitanem? Do kogo się mam zwracać?
Muszę do męża.
Mąż będzie kapitanem, dobrze. Przypominam, że jest dwadzieścia sekund na każdą odpowiedź. Słyszą mnie państwo wszyscy? Możemy zaczynać? Proszę bardzo. Anna Stein, córka oberżysty, poślubiła młodego skrzypka Johanna Straussa. Trzy miesiące po ślubie urodził się im syn, też Johann. Ciągle państwo są tacy niepewni, a udzielają wspaniałych odpowiedzi. Przed państwem finał. Jak się drużyna decyduje, czy gra, czy nie gra?
Gramy
Decydujemy się grać.
Grają państwo.
oczywiście.
Kto wybiera numer pytania? Pani Krystyna czy pan Lech?
Nie wiem.
Kapitan, tak?
Chyba ponownie pierwszy.
Pytanie numer jeden? Tak?
Tak, tak, to już może.
Dwie minuty mają państwo na pełną odpowiedź. Proszę się dobrze zastanowić, naradzić. A ja czytam państwu pytanie. Która operetka Straussa była pierwszym rezultatem współpracy ze słynnym librecistą wiedeńskim Ryszardem Genée? Mierzymy czas dwie minuty.
Znaczy tu wątpliwości.
Znaczy mamy tego, mamy tego, mamy pewną wątpliwość, czy za współpracę można uznać
Należy, udawa- należy rozumieć, że był autorem libretta, czy też współautorem, czy też, że był doradcą, bo spotkaliśmy się też z taką informacją, że był doradcą przy wcześniejszej już operetce.
Ja bym rozumiała współpracę, że była to nie doradztwo, a
współpracę, to znaczy, że był on głównym autorem.
Tylko że jest współautorem libretta. Tak należy, należy rozumieć, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Zresztą przygotowany jestem na te wątpliwości państwa.
Tak.
Czyli taka odpowiedź i taka będzie dobra.
Tak. Ryszard Genée wraz z Karlem Haffnerem napisali Zemstę Nietoperza, to znaczy libretto do Zemsty Nietoperza i
pytamy tutaj, która operetka była pierwszym rezultatem współpracy. Pierwszym.
Więc no ja nie wiem, czy mogę to powiedzieć. Co?
Kiedy pierwszy raz Genée współpracował ze Straussem.
Że ne,
Ale to już udziela pani oficjalnie odpowiedzi. Nie może pani zadawać pytań ekspertowi.
dobrze, dobrze, to może
to było
Zostało Państwu niewiele czasu, bo piętnaście.
No on już przy drugiej operetce Straussa mm, pomagał, może tak powiem. Jednak autor libretta jest podawany inny. Był to Karnawał w Rzymie.
No to
Tak, i to jest dobra odpowiedź. Skąd tyle, gratuluję serdecznie, Pani Krysiu, skąd tyle wątpliwości?
Dziękuję bardzo.
Cały czas same wątpliwości mają Państwo.
To znaczy po prostu
To niedobrze, trzeba wierzyć we własne siły. Wyglądają Państwo wspaniale, jakby przed chwilą skończyli tańczyć walca Straussa albo mieli odpłynąć w rytmie Straussa. A tyle wątpliwości było. Jak, jak się drużyna uczyła? Czy uczyliście się Państwo razem? Czy część materiału pan e, Lech sobie przyswajał? Czy...
nie, na pewno nie dzieliliśmy tego na części. Uczyliśmy się oddzielnie, a potem razem się przepytywaliśmy. Tak, tak.
I muzyki słuchaliście też razem?
Tak. Muzyki oczywiście razem słuchaliśmy.
No wbrew pozorom jest to temat chyba niezwykle trudny. Wszystkie te walce są nam znane, ale jakże trudno zapamiętać wszystkie tytuły i tytuł przyczepić do odpowiedniej muzyki, a nawet nie wiem, ile tych walców Strauss popełnił.
Oczywiście. Wszyscy wiemy, że to Strauss kompozytor.
Chyba, panie redaktorze, około dwustu, tak?
Tak, prawie,
sto
Pra...
można powiedzieć.
pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt dziewięć jest
sto pięćdziesiąt.
Dziewięć zawsze.
opisowanych.
A jak drużyna ma zamiar podzielić się nagrodą? Bo nagroda jest po połowie.
No to chyba nie będzie problem.
Czy razem państwo spożytkują na jakiś wspólny cel, czy każdy weźmie sobie swoją połowę i zrobi z nią to, co zechce? Sprawi sobie dużo przyjemności.
No ja sądzę, że razem spożytkujemy.
No.
Serdecznie gratuluję zwycięstwa, a pana mecenasa proszę o nagrodę.
Ja bardzo serdecznie gratuluję Państwu i myślę, że nie będzie Pan miał do mnie pretensji, jeżeli tę nagrodę Wielkiej Gry złożę na
Tak, oczywiście.
Nie kapitanowi.
Pani ręce.
Na pewno bardziej zasłużyła.
Dzisiaj większy udział był męża.
Nie
Ja mam jeszcze ostatnie pytanie. Czy państwo w ogóle tańczą walca?
Tańczymy, a ja
I w lewo też?
tańczymy czasem. No, raczej nie.
No, to gorzej, gorzej.
Gorzej, ale tańczą państwo.
W ogóle tańczymy.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz gratuluję.
To my dziękujemy.
Dziękujemy.